Dziś otwieramy trzecie okienko w kalendarzach adwentowych, a pod koniec tego filmu wylosujemy, kto wygra kalendarz z Onibio. Więc zacznijmy sobie od Milki. I szukamy trójeczki, tutaj mamy u góry. Okej, i mamy znowu tego cukierka. Teraz weźmiemy Kindera. Tutaj mamy trójkę, znowu będzie pewnie to małe jajko. Mamy małe jajko. Teraz otworzymy sobie znowu te zwykłe. To jest to samo. Kupiłam wczoraj jeszcze kalendarz świnki Peppy, bo oczywiście świnka Peppa jest najważniejsza. Dobra, więc musimy tutaj nadrobić. Tutaj są zwykłe czekoladki po prostu. Tutaj mamy jedynkę. Tu też się ciężko to wyjmuje. Dobra, wyjmę i wrócę do Was. Niestety się połamała i mamy taki obrazek. Tutaj mamy dwójkę z wczoraj. I teraz otwieramy trójkę z dzisiaj. Tutaj mamy trzy. Teraz ten kalendarz. Tutaj mamy trójkę. Okej, mamy to. Teraz zobaczymy, co się wylosuje w Zozolach. Tutaj mamy trójkę. Jest mała, więc pewnie cukierek. Tak. Taki mamy. Teraz bierzemy ten największy z Onibio. I szukamy trójki. Tutaj mamy, spora jest. Okej, i mamy odżywkę, więc mega spoko. Teraz wziąłem Red Bull, mam nadzieję, że dzisiaj będzie jakiś lepszy smak. Tutaj mamy. Okej. Mamy taki. Wanilia jagoda. Nigdy go jeszcze nie pijam, bo ja ogólnie mało piję Red Bulli. Teraz bierzemy M M S-a. I tutaj mamy trójkę. Okej, i mamy Bounty. Mój ulubiony. Teraz Dumle. Tutaj na dole mamy trójkę. Okej, i mamy klasycznego. Teraz już ostatni z Chupa Chupsa. Tutaj mamy trójkę, jest mega mała.
Okej, o i mamy gumę wiśniową. Dzisiaj mamy takie rzeczy. Mamy tutaj post konkursowy na moim YouTubie i w zasadach było, że trzeba polubić i skomentować, z czego jest sześćdziesiąt pięć komentarzy, a tylko dwadzieścia polubień, więc oczywiście będą brane pod uwagę tylko te osoby, które polubiły i skomentowały. Więc czekamy jeszcze godzinę i losujemy. I tak w ogóle to dziękuję za czterysta subskrypcji i mam nadzieję, że dzisiaj się uda wbić pięćset. I żeby było sprawiedliwie, mam tutaj karteczki i zapiszę tutaj każdego, kto skomentował, polubił posta i zrobił zasady. Teraz karteczki wkładamy do tej miski, jest idealnie świąteczna ze Stitchem.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Teraz to mieszamy, żeby na pewno było sprawiedliwie. Dobra, teraz zamykam oczy i losuję jedną osobę, która właśnie wygra ten kalendarz. I musicie mi zaufać na słowo, że będę mieć zamknięte oczy. Chociaż i tak przez te karteczki totalnie nic nie widać. Dobra, więc losujemy i zrobimy jednak dwie nagrody. Myślę, że to będzie fajniejsze. Pierwsza osoba wygra właśnie ten kalendarz z Onibio, a druga jakiś kalendarz z Milki, jaki uda mi się kupić. Więc teraz losujemy osobę, która wygra ten kalendarz. Dobra, mieszamy, odwracam się, zamykam oczy i losuję jedną karteczkę. Dobra, chyba mam jedną, tak. I ją otwieramy od razu, żeby było sprawiedliwie. Okej, i ta osoba wygrała ten kalendarz. Gratuluję Ci, odezwij się w komentarzu pod tym filmem. I teraz losujemy osobę, która wygra jeszcze kalendarz z Milki. Teraz losujemy osobę na kalendarz z Milki. Gratuluję, wygrywasz kalendarz z Milki. Odezwij się tutaj też w komentarzu. I jutro nagram, jak wysyłam te kalendarze.